Hejka, hejka. A jeśli chodzi o prysznice, są oczywiście wspólne, duże kabiny, zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy też kabiny, ale na golenie, mycie zębów. Jeśli ktoś chce, to się zamyka, jeśli nie chce, to może ze wszystkimi oczywiście też myć zęby i golić się. Tu są kibelki, też oczywiście wspólne. Biegun. Tam był ktoś. No, tu mamy pisuary. Tu mamy toalety, razem wszyscy sobie rano siadamy <laughs> i tylko słyszymy od czasu do czasu, jak ktoś tam piernie, fuknie. Dobra, idziemy pod prysznic. No to są prysznice. Są takie prysznice, troszkę mniejsze, troszkę większe.